Mecz na pewno trudny, rywal ciężki z Polkowic z drugiej ligi. Wiedzieliśmy, że będzie prowadził grę. W drugiej połowie troszkę nas przyciśli, ale moja bramka na szczęście trochę uspokoiła. A i na pewno pomogła w odniesieniu zwycięstwa.
Gdzieś broniliśmy się w dużej części meczu, wiedzieliśmy, jak rywal gra, bo analizowaliśmy jego grę, ale boisko gdzieś było dzisiaj naszym atutem i wiedzieliśmy, jak się ustawić pod ten mecz. I wykorzystaliśmy w końcu swoje szanse z przodu, w co w poprzednich meczach nam tego zabrakło i gdzieś te punkty uciekały, ale w końcu dzisiaj udało się odnieść zwycięstwo i cieszymy się z tego.
Z mojego punktu widzenia ja się cieszę z tych punktów, czy by było 0 z tyłu, czy byśmy wygrali tracąc jakąkolwiek bramkę, to ja bym był zadowolony z tego powodu, że drużyna ma 3 punkty. Wcześniej traciliśmy bramki po dobrych występach z Górnikiem Zabrze czy w Tarnowskich Górach. Nie udało się punktować z pełną pulą punktów, dlatego dzisiaj te 3 punkty bardzo sobie cenimy. Były bardzo ciężko tutaj, szczególnie mentalnie dla nas, te punkty zdobyć, zwłaszcza że to był lider tych przed tą kolejką. I no co więcej powiedzieć, no cieszymy się z tych punktów.
Mieliśmy swój plan na ten mecz, mieliśmy analizę przeciwnika w tygodniu, pracowaliśmy nad założeniami, lecz w dniu dzisiejszym żadnego założenia nie zrealizowaliśmy. Byliśmy gorsi, Turza postawiła nam trudne warunki, my nie mieliśmy argumentu dzisiaj żadnego, żeby się przeciwstawić.
Pracowaliśmy nad tym cały tydzień. Cieszy to, co sobie gdzieś tam powiedzieliśmy w szatni na wtorkowym treningu, czy w środę podczas zajęć. Udało się to wszystko zrealizować i cieszy przede wszystkim to, że strzeliliśmy też 2 bramki.
Trochę szczęścia dopisało, ale czasami jest to potrzebne. Gdzieś udało mi się przy słupku uderzyć, no może troszkę niecelnie, ale co najważniejsze, że wpadło do bramki.
Fajnie graliśmy sobie w lewo, w prawo, wzdłuż i wszerz, ale nie było w tym wszystkim konkretów, czyli strzałów na bramkę, nie było sytuacji stworzonych stuprocentowych. No i tak grając, no, nie ma co liczyć na wywiezienie korzystnego chociażby rezultatu.
Na pewno będą jednym z faworytem ligi. Dobrze operują piłką, nasze boisko jest dość specyficzne i na pewno utrudniło im to zadanie. Teraz liga to zaczyna przyspieszać, bo 3 mecze w tygodniu są dla nas dość ciężkie, ale jestem dobrej myśli.
Wielu chłopaków u nas pracuje, godzi to z pracą zawodową, więc to też ma jakieś swoje tutaj odbicie na zawodnikach pod względem fizycznym. Myślę, że tutaj trener przygotowania motorycznego z żoną o to zadbają bardzo dobrze, więc myślę, że będziemy dobrze przygotowani.
Musimy się szybko zregenerować, bo jest mało czasu. W środę gramy na wyjeździe, w niedzielę mamy Pniówek u siebie. No co, liczymy na 6 punktów w tych meczach.